To co robimy? Zdjęcie rodziny, chodźcie. Witajcie, Panie wojewodo. To jest ministerstwo infrastruktury. I zawsze na stoisku spotykają się optymiści z kciukiem do przodu. Nie ma inaczej. Z kciukiem do przodu. Okej. To targi, które ściągają optymistów, bo tylko optymiści mogą zajmować się infrastrukturą. I jest nas, wydaje mi się, w tym roku równie wielu jak w roku minionym. Są powody do optymizmu, bo jesteśmy w tym roku lepiej przygotowani do realizowania ważnych inwestycji drogowych. W tej chwili w toku jest ponad czterdzieści przetargów, dzięki którym będziemy mogli wybudować osiemset dziesięć kilometrów autostrad, dróg ekspresowych, obwodnic. Przygotowaliśmy kolejne czterdzieści dwa przetargi, które będą ogłoszone jeszcze w tym roku. Dzięki tym nowo ogłaszanym przetargom będziemy mogli wybudować kolejnych osiemset kilometrów. A w tej chwili prace trwają na siedmiuset dwudziestu kilometrach autostrad, dróg ekspresowych.
Wszystko lekko, nie?